W tym zadaniu mamy wyznaczyć punkty wspólne wykresu wielomianu W i prostej L. I co to oznacza? Punkty wspólne no to są punkty na przecięciu wykresów, czyli spełniają one warunki obu funkcji, czyli te wzory obu funkcji, czyli można by było układ równań z tego ułożyć. Nie będę pisała całego układu równań, po prostu przyrównamy sobie prawe strony tych wzorów, czyli jedna trzecia x do trzeciej plus x plus dwa musi się równać cztery x plus dwa, prawda? Bo y równa się tyle, w jednej funkcji y równa się tyle, czyli to musi być równe sobie. I jak zwykle przy wielomianach wszystko przerzucamy sobie na jedną stronę, czyli będzie jedna trzecia x do trzeciej. Teraz odejmujemy cztery x, czyli będzie minus trzy x, bo tu był jeden x, i odejmujemy dwa, czyli wyjdzie zero, tutaj to się równa zero. No i co tutaj robimy? Wyłączmy sobie oczywiście jedną trzecią x może przed nawias. Tu zostanie nam x minus dziewięć równa się zero. Po wymnożeniu oczywiście mamy to samo, nadal równe, x kwadrat minus dziewięć. I teraz wzór skróconego mnożenia numer osiem, czyli jedna trzecia x w nawiasie x minus trzy razy x plus trzy równa się zero. I kiedy to się równa zero? Kiedy albo to jest równe zero, albo to, albo to, czyli to znaczy, że x musi być równe zero lub x musi być równe trzy lub x musi być równe minus trzy. Ja to tak rozrzucam, bo jeszcze potrzebujemy obliczyć sobie współrzędną y tych punktów. I możemy to podstawić sobie wyliczony x do wzoru funkcji liniowej. Tak będzie oczywiście łatwiej. Czyli jak podstawię zero pod x, no to y, współrzędna y tego punktu wychodzi dwa. Jak podstawię trzy, no to mam cztery razy trzy, czyli dwanaście. I dodać dwa to jest czternaście. A jak podstawię minus trzy, no to mam minus dwanaście plus dwa, czyli minus dziesięć. Te punkty możemy sobie wypisać ich współrzędne, czyli mamy zero, dwa, trzy, czternaście i minus trzy, minus dziesięć. I tu tak samo przyrównujemy prawe strony naszych wzorów, czyli cztery x do trzeciej minus x kwadrat minus pięć x plus trzy równa się trzy x plus jeden i wszystko na jedną stronę, czyli odejmujemy trzy x i odejmujemy jeden. Jak odejmiemy trzy x, to mamy minus osiem x, jak odejmiemy jeden, to mamy plus dwa, równa się zero. I teraz widzę, że można sobie pogrupować znowu, czyli tu możemy sobie wyciągnąć x kwadrat w tej pierwszej grupie, pierwszej, z pierwszego i drugiego wyrazu. Będzie to cztery x minus jeden, a tutaj wyciągniemy sobie minus dwa i będzie znowu cztery x minus jeden.
I teraz, jak zwykle, tę powtarzającą się grupę, ten nawias wyciągamy sobie przed nawias. Czyli mamy cztery x minus jeden, a z tej pierwszej grupy zostaje nam x kwadrat, a z drugiej minus dwa. I to się równa zero. I teraz to jest znowu wzór skróconego mnożenia numer osiem na górze, czyli cztery x minus jeden razy x minus pierwiastek z dwóch razy x plus pierwiastek z dwóch, czyli to jest a kwadrat minus b kwadrat, a minus b, a plus b. I to się równa zero. I teraz słuchajcie, już mamy zrobiony rozkład wielomianu, czyli albo to może być równe zero, albo to, albo to. Czyli to znaczy, że cztery x minus jeden ma się równać zero, lub x ma się równać pierwiastek z dwóch, lub x ma się równać minus pierwiastek z dwóch. E, tu sobie rozwiążemy. Tu jakbyśmy dodali jeden, to będzie cztery x równa się jeden, czyli x równa się jedna czwarta, lub przepisujemy x równa się pierwiastek z dwóch, lub x równa się minus pierwiastek z dwóch i obliczamy współrzędną y dla tych punktów. Nasz wzór mamy tu trzy x plus jeden, czyli jak podstawimy jedną czwartą pod x, pod x, to będzie y równa się trzy czwarte plus jeden, czyli jeden i trzy czwarte. A jak podstawimy pierwiastek z dwóch, to y będzie równy trzy pierwiastki z dwóch plus jeden. A jak podstawimy minus pierwiastek z dwóch, to y będzie równe minus trzy pierwiastki z dwóch plus jeden. I zapiszmy to w postaci współrzędnych punktów, czyli jedna czwarta, jeden i trzy czwarte, pierwiastek z dwóch, trzy pierwiastki z dwóch plus jeden i minus pierwiastek z dwóch i minus trzy pierwiastki z dwóch plus jeden. To są nasze punkty. I teraz trzeci podpunkt C, czyli x do piątej minus cztery x do czwartej plus trzy x do trzeciej plus x kwadrat minus cztery x plus trzy. Od razu przerzuciłam to na drugą stronę. A, tak, odjęłam cztery x, bo to by było po prostu równe, prawda? Więc mamy tak. Zobaczmy, co możemy zrobić tutaj. E, chyba będziemy sobie musieli tutaj pogrupować. My mamy tak, czwórka nam się powtarza tu i tu. E, tu nam się powtarza trójka. O. I tu bez, bez jakiegoś współczynnika mamy x do piątej, x kwadrat. To teraz grupujemy x do piątej, x kwadrat i będzie to x kwadrat przed nawiasem, a w środku x do trzeciej plus jeden, tak? Teraz te z czwórką, czyli minus cztery, minus cztery, wyłączamy minus cztery x przed nawias, tak? Bo x jeszcze nam się powtarza. I w nawiasie mamy wtedy x do trzeciej plus jeden.
I z tej trzeciej grupy wyłączamy sobie trzy, czyli plus trzy i w nawiasie też mamy x do trzeciej plus jeden. I to się równa zero. Czyli, zobaczcie, w każdej grupie takiej między minusami a plusami nam się powtarza x do trzeciej plus jeden, czyli wyłączamy sobie przed nawias x do trzeciej plus jeden i w nawiasie nam zostaje z pierwszej grupy x kwadrat, z drugiej minus cztery x, a z trzeciej plus trzy. I to się równa zero. No i zobaczcie, już nam się tak ładnie zwinęło to. E, teraz x do trzeciej plus jeden ze wzoru trzeciego rozkładamy, czyli to będzie x plus jeden, a w nawiasie x kwadrat minus x plus jeden. Teraz tutaj deltę sobie szybko policzmy dla tej drugiej, dla funkcji kwadratowej delta. szesnaście minus dwanaście, czyli cztery, x jeden będzie równe minus b, czyli cztery minus pierwiastek z delty przez dwa, czyli mamy jeden, lub x dwa będzie równe sześć przez dwa, czyli trzy. I co oznacza, że teraz ten drugi nawias, tę funkcję kwadratową rozkładamy na iloczyn, czyli będzie to x minus jeden razy x minus trzy równa się zero. No i teraz już możemy to rozwiązać, bo zobaczcie, po pierwsze, to x kwadrat minus x plus jeden nie da się dalej rozłożyć, delta będzie ujemna, czyli możemy powiedzieć tak, że x równa się minus jeden, tak, yy, lub x równa się jeden, lub x równa się trzy i do tego obliczamy jeszcze y z tego wzoru, czyli y równa się, jak po podstawieniu minus jeden pod x mamy minus cztery minus trzy, czyli minus siedem, taki komplecik. Dla jedynki mamy cztery minus trzy, to znaczy, że y równa się jeden, a dla trójki mamy dwanaście minus trzy, czyli y równa się dziewięć.